Dzisiaj pokażę Ci ćwiczenie, które udowadnia, że myślenie jest tak samo potężne jak działanie. Zacznij od ruchu. Dotykaj kciukiem kolejno palca małego, serdecznego, wskazującego i środkowego. Powtarzaj ruch coraz szybciej, aż stanie się on automatyczny. Co się dzieje w Twoim mózgu? Każdy ruch aktywuje neurony ruchowe, a Twój mózg zwiększa produkcję neuroprzekaźników, takich jak acetylocholina, odpowiedzialna za kontrolę ruchów, oraz dopamina, która wzmacnia proces uczenia się i motywację. Dodatkowo aktywują się obszary kory ruchowej i móżdżka, które odpowiadają za precyzję i koordynację. Teraz zamknij oczy i zamiast faktycznego ruchu wyobraź sobie, że dalej wykonujesz to ćwiczenie. Mentalnie dotykaj kciukiem tych samych palców. Co dzieje się teraz? Twój mózg nie odróżnia wyobrażenia od rzeczywistości. Nie odróżnia wyobrażenia od rzeczywistości. Te same obszary neuronalne w korze ruchowej nadal są aktywowane, a reakcje chemiczne, w tym uwalnianie dopaminy i wzmacnianie połączeń synaptycznych, zachodzą identycznie, jakbyś faktycznie wykonywał ruch. Po chwili otwórz oczy i powtórz ćwiczenie faktycznie. Twój mózg zapamiętał sekwencję i wykonuje ją szybciej i płynniej. Co się dzieje? Twój mózg reaguje tak, jakbyś naprawdę wykonywał ruch. Te same procesy chemiczne i aktywacja neuronalna zachodzą, mimo że ciało pozostaje bez ruchu. To ćwiczenie pokazuje, jak potężne są nasze myśli i jak silnie wpływają na fizjologię organizmu. Twój umysł nie odróżnia wyobrażenia od rzeczywistości, dlatego wizualizacja jest tak potężnym narzędziem zmiany.